2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, Mia, on ci wszystko popsuje. Co to za pajac? Spokój. Przygotowujemy skacin, taniec na moją imprezę. To jest Gaston. Obiecuję, że będziemy ćwiczyć. Jasne, ale nie mamy na to pięciu lat. Za mało czasu. To mój chłopak. Chłopcy raz są, raz ich nie ma. A wspomnienie tego walca będziesz nosić do końca życia. Mogę ci go podkraść? Zatańczysz z nią? Dobrze. Postarajcie się. Cudownie, jesteście dla siebie stworzeni. Dosyć. To nie potańcówka. Wracajcie na lekcję. Nie chcę Was tu więcej widzieć. Mówię do Ciebie. Czemu zdenerwowałeś Gastona? To nie był mój pomysł. Dodałeś też coś od siebie. Co? Puszczaj. Dobrze wiem, że wciąż coś do mnie czujesz. Cała drżałaś. Wiesz, co czuję? Obrzydzenie. Pocałujecie cię i padniesz z wrażenia. Jasne, to takie niesamowite. Chcesz? Spróbujemy? Co się tu dzieje? Nie daje mi spokoju. Miałeś się do niej nie zbliżać. Nie zrozumiałeś? Będę robił, co zechcę. Tak uważasz? Chyba nie po lekcjach. Masz jeszcze sporo wolnego czasu. Nie rozumiem. Znajdę ci zajęcia. Nie będziesz się nudził. się nudził. Tak, wysprzątałem bibliotekę. Co jeszcze? Zawsze można coś wymyślić. A końcowe egzaminy? Kiedy mam się uczyć? Zostaw go. Egzaminy. Zostały ci noce? Albo powtórzysz rok. Począwszy od dzisiaj. Mówię do Ciebie. Mianujecie Cię asystentem prefekta. Będziesz moim chłopcem na posyłki. Idziemy? Dziękuję. Jak się ma Celina? Dobrze. Coś się stało? Nie, ale jest dla mnie niemiłe. Wolałam zapytać Ciebie. Pomaga mi przygotować imprezę urodzinową. Ma zajęcie. Przynajmniej ona jest w dobrej formie. Za Miguel nie wygląda najlepiej. Dlaczego? Podobno Gaston surowo go ukarał. Sam się o to prosił. Ciągle szuka guza. Nieprawda. Gaston zobaczył was razem. To go rozzłościło. Najwyżej powtórzy rok. Życzę mu jak najgorzej. Miguel wcale się tym nie przejmuje. Czemu? Jak tylko zakończy rok szkolny. Wraca Miguel, do Monterrey. Tato, Z针ą, Już na zawsze. Co? Nie chcę znowu zostać ukarany. No, Miguel jest.

nie zamierzam się z nim targować. Wyjdź. Nic do ciebie nie czuję. I vice versa. Nie licz, że przeproszę Gastona. Twoje pocałunki wcale na mnie nie działają. Nie wierzę. Nie interesują mnie plastikowe lalki z blond fryzurą. Wyłączcie muzykę, muszę coś ogłosić. Nie wracaj do tego. Co tam robiłeś? Mia Colucci chodzi na imprezy. Byli tam wszyscy moi znajomi. Miguel też. Zazdrosny? Chyba mam powód. Nic mnie z nim nie łączy. Ale mam prośbę. Znieś mu karę. Nie mam zamiaru. Będzie musiał powtarzać rok. Bronisz go? Nie. Zaufaj mi. Nie chcę widzieć was razem. Więcej się do niego nie zbliżę. Dobrze. Mia? Co ty robisz? Witam. Dzień dobry. Przyszedłem do Miguela Cieszę się, że was widzę Idziemy? Na razie Twój tata był bardzo miły Podejrzana sprawa On coś kombinuje To nie jest normalne Pomóż mi w sprawie mi... Tylko ty możesz się zmusić, by zerwała z Gastonem. Wykluczone. Wtedy mogłaby zrobić coś głupiego. Gaston to mroczny typ. Dużo starszy, doświadczony. Namówiłby mi je do ucieczki. Boję się, że nią manipuluje. Tym razem nic na to nie poradzę Błagam cię W zamian dostaniesz, co zechcesz Rozumiem cię, ale nie Jestem zdesperowany Nigdy nie czułem się taki samotny Pomóż mi Wiesz, jak cię lubię Traktuję cię jak syna, którego nigdy nie miałem